Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zaczynam w tym pięknym szpitalu. Nie pytajcie się, dlaczego mam strzałę prawej w głowie. Jeśli wam się filmik spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, zasubskrybować mojego kanału, 10 łapek w górę, będę z tego dumny, bo no trochę aktywność opadła mi jakby na YouTubie, więc postarajcie się dobić. Oczywiście dobijamy 100 subów, a bez waszej pomocy się to nie uda, więc kliknijcie ten czerwony przycisk i będę się bardzo cieszył. Dzisiaj, tak jak po tytule mogliście zobaczyć, idziemy do NETHERU, więc będzie ciekawie, bo ogólnie na ten szpital musimy go dokończyć i tutaj mam nadzieję, że no, z 20 minut pewnie filmu będzie, więc dobra, idziemy od razu bez przedłużania, bo nie chcę was trzymać w niepewności. Więc sobie lecimy. Dzisiaj niestety jestem bez Aleksika, ponieważ... No kurde, znów nie nacisnąłem F11. Dzisiaj jestem bez Aleksika, ponieważ nie mógł ze mną dzisiaj nagrać. No ale cóż. Może znajdziemy właśnie tego dużo. Wiem, że właśnie wam się podobają takie właśnie wyprawy, bo wypraw będzie więcej na tym kanale. Więc dobra. Tu idziemy. Tu jest najlepiej w tym iść tam, jesteśmy tam właśnie u góry. No już ten nether mam obczajony, ale nie cały, nie? Dobra, lecimy szybko, szybko, szybko. Żeby nie przedłużać, żeby jak najwięcej znaleźć dzisiaj. Chcę jak najwięcej znaleźć. Ogólnie po wczorajszym filmie, nie. Po wczorajszym, tak, po wczorajszym filmie zostaliśmy trochę, no i znaleźliśmy... Ja znalazłem prawie 3 staki właśnie tego, jeszcze nie zrobione. No ale już w odcinku, dzisiaj jest środa, już w jutrzejszym odcinku będziemy budować szpital. Będziemy go po prostu dokończać. Ja już mam wszystko przygotowane, nie? Na ten cały tydzień tutaj mam. Mam na ten cały, ogólnie tutaj nagrywałem i ten. Jakby mi pierwsza rzecz wywaliło, a po drugie mnie gaz tutaj tak strzelał. No gościu! No i tego się nie da nawet odepchnąć. O, odepchnąłem. Jezu! Typie, pogadajmy. Jak zginę znów przez ciebie, nawet nie dasz mi filmu nagrać. No serio, on jest jakiś... Jest! Dzięki Bogu, zniknął. No i teraz jestem zadowolonym człowiekiem. Mam nadzieję, że te gasty będą usunięte kiedyś z tej gry, bo czasami naprawdę umią tak wkurzyć człowieka.
Jeszcze się czasami tego nie da odbić. Na serio, ja nie mogłem czasami tego odbić, tak jak na przykład teraz. Dobra, zbieramy tego jak najwięcej, żeby było tego jak najwięcej, bo oczywiście schody itp. Itd. Też muszą być właśnie tam urządzone ładnie w środku, też to musi być, nie tylko na zewnątrz. No i to zobaczycie jutro, jak budujemy, jak dokończamy po prostu. Bo z live'ami coś jest nie tak. Kiedyś był live, wszystko gites, ale już kolejny to było takie jakieś dziwne. Nie wiem, dlaczego nie da się w spokoju po prostu nagrać live'a w tej grze. No i ty. Dobra, kurde. Tu sobie idziemy, podążajmy sobie za tym drewnem, co Alex postawił wczoraj. Serio? Dobra. Serio, gościu. Jak tych gastów 1.16 nie usuną, to się wkurzę. <coughs> Dobra. No tutaj biega ciągle. Chyba wybrałem... No i patrzcie. Odbiłem. No i tego już nie odbiję i patrzcie, zaraz zginę. I zginąłem. Ło, Bartek zginął. Jesteś dobry, jestem pro playerem. No serio. Jestem takim pro playerem. Pogromców jestem po prostu, jestem pogromcą gastów. Nie muszą te gasty zniknąć, bo one tak wkurzają. Dobra, lecimy dalej. Już mam w ogóle 38 poziom. A mi się wydawało, że już mam 40. Idziemy w inną stronę, już tam nie idziemy. Znaczy, idziemy ten, ale pójdziemy w ogóle w inną stronę. Bo tu jest dużo właśnie zakamarków z takimi, z tymi kwarcami. Więc myślę, że dzisiaj tak 3 staki uzbieramy. Jak uzbieramy 3 staki, to będzie ło. To będę zadowolony. To będzie gituwa. Ale 4 staki są tego potrzebne na jeden stak, więc no serio, tego tak trzeba dużo zbierać. A już no i tak mamy tutaj, o tutaj właśnie w tą stronę idziemy. I tutaj jak spadnę, jest taka ciekawostka, jak spadnę tutaj z tego miejsca, to będę miał pół serca. Patrzcie. I mam pół serduszka. Już to obczaiłem. Dobra, musimy zejść jedzenia szybko. Bo zginę inaczej. O, zeszło. Już bym wpadł, nie? I by kolejny fail był. Ogólnie tutaj chyba nic nie ma. Nie no, jest tam. Tu, oho, ile tego jest u góry. Tego u góry jest ogólnie najwięcej. Dlatego idę się budować do góry. O, easy. Czekajcie, gdzie to było? Tutaj.
Ogólnie Bedwarsy. W Bedwarsy te... Nie, w Bedwarsy mega dużo nie grałem, ale Bedwarsy też się będą pojawiały, bo myślę, że Bedwarsy też są ciekawe i dużo osób też chce Bedwars. Dobra. Spadamy. Oczywiście nie samemu, teraz z Aleksikiem sobie też właśnie grałem, ale wtedy jak nagrywałem właśnie te Bedwarsy, to nie mógł też. Jak dzisiaj. Dobra, o, tam jest żelazo, a znaczy kwarc. No i gdzie ten gast? Tu. Gościu! Sobie tutaj ze mną nie zadzieraj, tu sobie pójdźmy. Tu jest. O, to tutaj nas nie było, ewidentnie. Jak tutaj jest. O, jak najwięcej tego. Tu, o, duża ruda. Ogólnie kwarcu jest mega dużo, nie? Bo jakby na przykład było tak jak diamentów, to by się w ogóle na przetrwaniu nie dało w ogóle zdobyć, nie? Już mamy go 37, ja. Coś musimy chyba poświęcić trochę czasu tutaj. Myślę, że tak 20 minut, nie? A ogólnie nie wiem, ile to mi nagrywa. Muszę sobie następnym, bo na OBS-ie nie widać, nie? Muszę sobie następnym razem stoper ogarnąć, bo jak zaraz przedłużę do 40 minuty, to będzie lipa, nie? Dobra. Chodźmy se tutaj. Ej, tu mnie chyba nie było. No, czemu ty do mnie strzelasz? Serio to odbiłem? A to trzeba wcześniej. Nie! Gościu, please, daj mi żyć. Chyba mi odpuścił. Ale się chciałem już budować na tamtym. Chcę się podbudować tu. Że mam dużo tego. Ty! Dobra. Dobrze, że to zauważyłem, bo to jest mega dużo właśnie. O, dobrze, że żem to zauważył. O, ile tego jest, to ja. Nie no, większe rudy się znajdowało. Tego netherracka to też się mega szybko kopie, ale nie wiem właśnie, ja go mam chyba w domu z 4 staki, więc... Czy w ogóle w minecraftowym domu, nie? Tam jeszcze widziałem, tam u góry, więc... Tutaj se pójdę. Ty, i tutaj już się podbuduję.
Jest, dobra, gituwa. No tutaj nas nie było, no na 100% nas tutaj nie było, bo byśmy to wykopali, nie? No to dobra, no to gituwa, że nas tutaj nie było. Bo sobie na odcinku znajdziemy. Czasami cofa na tym serwie, bez kitu. Za często mówię bez kitu. Bez kitu. Ale nie no, czasami cofa. To jeszcze ten. No i gituwa. Gdzie on jest tam, dobra. Ale to nas nie zastrzeli, nie ma szans. Zaraz mi się skończy kilo. Ale spokojnie się zabezpieczyłem w dwa. Jeszcze tam u góry właśnie widziałem żelazo, ale powiem, już nie będę się wspinał. Nie chcę po prostu tracić dirta na takie coś. O, dobra. Ty, może jeszcze wbiję 40 poziom na tym odcinku. Ty! No serio, tu nas nie było jeszcze. Mnie jeszcze nie było w tej miejscówce. A jak tutaj jest kwarc, bo my tylko ogólnie do Netheru chodzimy po kwarc, magmę. Bo się taki gruby prank szykuje, nie? <laughs> Ale dobra. Już mamy go stack i 21. To my, jak graliśmy sobie po odcinku właśnie wczorajszym. Ja, a to jest tak ciemno. To znaleźliśmy, ja znalazłem 3 staki. Już mówiłem, no to nam to zajęło ogólnie, my graliśmy jeszcze po odcinku 40 minutek. No to w 40 minut znalazłem 3 staki znaleźliśmy tylko, a teraz już w godzinie. Nie wiem ogólnie, ile trwa ten film. Kurde, kurde, nie, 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 nie. Bo ja już tutaj nie wrócę, to jest ładnie. Please, nie zabijaj się. No, przestanę się palić. No, dziękuję bardzo. Ty, ja tutaj widziałem ten. Dobra, idę tu. Tutaj nic nie ma. Totalnie nic. Jak ja tam skoczę, to się zabiję, a ja tam bardzo chcę skoczyć, patrzcie. Mógłbym skoczyć. Ale bym musiał, dobra, niech mi się wygeneruje HP. Ja tam skoczę. Mam pomysł. Tik, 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 tik.
O, i teraz sobie skoczę tutaj na ten duży słupek, ale niech mi się wygeneruje całe HP. O, i teraz gituwo. Mam całe. No i łatwo. Gdzie jest ten kwarc tu? Ej, nie ma go dużo. Myślałem, że będzie więcej. Tutaj też nic nie ma. Jeszcze pójdziemy tam, jak tutaj nic nie będzie, to już chyba... O, tutaj mam. Trochę go jest. Myślę, że tak dwa staki i będę powoli kończył. Już chyba nawet mam. Co? No to dobra, jeszcze 30 szybko muszę. Ale gdzie ja mam to znaleźć, te 30? Nie znajdę tutaj 30 tych. Ale sobie wybrałem lipa miejsce. Tu nic nie ma kompletnie. Po co ja w ogóle tutaj zeszłem? Nadia pisze, że też nagrywa. <laughs> Jeszcze przez też, dobra, nieważne. Dobra. O, dobra, dobrze, że ma... Dobra, dobra. Jak na serio, jak mi się skończy ten dirt, to ja będę się drewnem budował. Ja drewno akurat mam kupę, bo wczoraj miałem to nagrywać, ale na zapas, ale postanowiłem, że nie, bo to było... Chyba by był to najnudniejszy film na moim kanale. Wycinaliśmy... Ja wycinałem drzewa, dzisiaj trochę Alex powycinał, bo ogólnie te drzewa wszystkie mogę wam pokazać, jak spalę się, ale dobra, pierw znajdziemy i wam pokażę, ile wycięliśmy. Bo ogólnie wokół Bogatowic wszystkie drzewa będą wycięte jakby, nie? Tu coś jest. Ty, w ogóle mamy nową mieszkankę Bogatowic. Serio. A to się dowiecie w jakimś innym filmie. Mamy mieszkankę Bogatowic, rozumiecie? Już jest dwóch mieszkańców i jedna mieszkanka. I ogólnie, no nie wiem, czy wam pokazywałem, ale pokażę wam. Nie pokazywałem wam, ale dobra, teraz wam pokażę zaraz dom Alexa. Mamy ten 54, więc dobra.
I believe like a fly. Co? Dobra. Pokażę wam, ile żeśmy usunęli właśnie tego lasu. To jest dom Alexa, więc no bez prezydentem to powinien mieć taką chatę zarąbistą. Ma taką chatę. Ogólnie tutaj wycięliśmy wszystkie drzewa. I tu ogólnie ja se tutaj, tu będę miał chatę, ale jeszcze nie wiem, kiedy tutaj będą w ogóle wszystkie powycinane. Z tej strony też. Ty, poszukajmy. O, ale... O kurde. I ogólnie te pole zmieniłem i one teraz się składa bez tego, ale pięknie, no takie pole to ja kurde szanuję, nie? Trochę mnie nie było, a tu takie rzeczy. O kurde, ile tego będę miał. Zaraz sobie posadzimy nowe. Już ogólnie tego tutaj mam... No już mam stack. <laughs> Wow, ja. Posadźmy sobie to. Tyle to mi nie wystarczy. Posadźmy sobie to. Okej, i zaraz będziemy kończyć. Jeszcze może znajdźmy Nadię, może gdzieś będzie. Ogólnie jest na serwie? Jest. No to zobaczycie ją prawdopodobnie w tamtym tygodniu będę nagrywał. Poczekajcie. Jest tu. Jest w tym! <laughs> To można nazwać takim wyjątkiem. <laughs> Tu jest Nadia, więc dobra. Jeśli wam się filmik spodobał, oczywiście nie zapomnijcie, tak jak mówiłem, zostawić łapeczki w górę, ile tam ściny, o Boże, wszystko trzeba zebrać. Ja się już z wami będę żegnał, no tak jak mówiłem, 10 łapek w górę, kolejny film i trochę poprawmy, naprawdę poprawmy tą aktywność, no bo teraz się trochę pogorszyła, ale mam nadzieję, że poprawimy, oczywiście dobijemy 100 subów, więc szybko dobijajcie, bo się szykują, poczekajcie, ile się szykuje? Dwa specjale się szykują na 100 subów, więc subskrybujcie, a się z wami żegnam do jutrzejszego filmiku, który będzie tak ciekawy. Nie, najciekawszy to będzie w sobotę będzie ciekawy, ale jeszcze nie wiem czy... Dobra, ja się z wami żegnam. Pa. Eluwa, no, eluwa.